Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Dzisiaj gość specjalny, pan Adam Kiwacki. Dzień dobry panu. Pan Adam Kiwacki był prezesem tu w Częstochowie, a teraz jest prezesem Zarządu Głównego Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich.
Dzień dobry, panie redaktorze.
Jak to zrobiliście? Ograliście ładnie ten Wrocław.
Panie redaktorze, nikt nikogo nie ogrywał, po prostu sprawiedliwości stało się zadość. Uważam, że zarząd główny został w tej chwili potraktowany w taki sposób, jak pracują oddziały w Polsce.
Czyli narobił pan trochę bigosu, tak trzeba powiedzieć.
Może tak, może nie. Jeżeli bigosu, to mam nadzieję, że będzie to smaczny bigos dla całego środowiska Kresowian.
Bigos lwowski może być?
Taki lwowski jest taki lwowski z konkretną wkładką taką, tak.
Bo jest taki lwowski bigos, z tego co widziałem. A jak to jest u pana w domu? Pan jada takie potrawy lwowskie?
Tak, wczoraj byłem u lekarza, panie redaktorze, i mówił, że niektóre potrawy powinienem trochę ograniczyć.
Mhm.
Właśnie takie lwowskie, właśnie takie słodkie lwowskie, bo Lwów to było słodkie miasto, tam były te wpływy galicyjskie, różne słodkości były.
A kulisz pan jada, czy nie jada pan kulisz?
Nie, nie, to już nie lwowskie jest.
To już nie... Ale słyszałem, że kulisz to są właśnie takie kulki mocy, które dają właśnie moc, siły i tak dalej.
Tak, tam to było, ale ja jestem taki lwowianin od, od tej strony takiej polskiej.
Mhm.
To, tam to raczej takie te...
Aha.
No, ju, ju, tak, jak najbardziej.
A banosz, wereniki też?
To są pierogi po prostu, takie fajne pierogi, tak.
Wiem, że pierogi, tak.
To moja babcia to robiła.
Czyli je pan... Dobrze, to zapytam pana o związki z Lwowem. Jak to wygląda?
Bardzo ścisłe, moje osobiste związki czy organizacji?
Tak. Nie, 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 nie. No pana przede wszystkim.
Ja jestem potomkiem Kresowian. Moi rodzice mhm. mieszkali w okolicach Drohobycza. To jest miasto powiatowe, miasto Szulca, znane miasto, mhm.
Trochę być.
bardzo ważne. W tam, no, sześćdziesiąt kilometrów od Lwowa w kierunku do aktualnej polskiej granicy.
Ale to kawałek od Lwowa.
Jak jedziemy z przejścia granicznego w Medyce czy w Korczowej, to po prawej stronie w odległości tam jakieś trzydziestu kilometrów mijamy Drohobycz. Na wysokości Gródka Jagiellońskiego, tam w prawo taka droga prowadzi.
Czyli Drohobycza bliżej do granicy niż do Lwowa.
Tak, Drohobycz to jest miasto na, w, w kierunku na, na przykład na Truskawiec, to, to, to słynne y, sanatorium.
Mhm. Podam, że wiem, gdzie jest, oczywiście, tak.
No, Stanisławów później i tak dalej.
O, Stanisławów już wiem gdzie.
Te okolice. To są rodzinne mhm. strony moich rodziców. W czterdziestym ósmym roku urodziłem się w Gaworzycach, to jest duża gminna wieś koło Głogowa na ziemiach zachodnich, dokąd rodzice zostali przewiezieni jako wypędzeni z tamtych stron, bo ja tak określam tych.
Czyli pan nie jest lwowiakiem z urodzenia, tak można powiedzieć.
Nie, nie, ja się urodziłem w czterdziestym trzecim lata po wojnie, już na ziemiach zachodnich.
Mhm. Rozumiem.
Natomiast rodzice w czterdziestym piątym roku zostali przewiezieni bydlęcymi wagonami, tak jak to pokazał.
Jak to tak? Sami swoi, pawlaki.
Dokładnie tak, tak to wyglądało. No i, i to są te moje związki. Natomiast Później jeździłem do Lwowa bardzo często, dlatego że tam trochę rodziny zostało. Moja babcia była Ukrainką, mama mojej mamy była Ukrainką. I z tamtej strony jest tam troszeczkę jeszcze ludzi, z którymi utrzymuję taki bardzo luźny.
No ale to w domu, w tym Głogowie musiał pan dużo słyszeć o tym Lwowie, skoro pan tak zakochał się w tym mieście, w tych Kresach Wschodnich.
Znaczy u nas się cały czas o tym mówiło, ale szeptem niestety, tak jak w każdej kresowej rodzinie, panie redaktorze, bo to były takie czasy, mówię o, o latach mojej młodości.
Tak.
Na przykład chodząc po cmentarzu, pięknym cmentarzu niemieckim w Gaworzycach. Gaworzyce, ta moja rodzinna miejscowość, wieś, to jest dwa i pół tysiąca mieszkańców aktualnie, czyli duża wieś, a więc był wielki cmentarz niemiecki. Ja byłem zawsze taki, jak już zacząłem trochę kojarzyć te fakty na tym Bożym świecie, taki troszeczkę zdezorientowany, dlaczego ja nie mam swoich grobów, moich rodzinnych grobów, dlaczego nie ma w Gaworzycach, tam gdzie ja się urodziłem. Dotarło to później do mnie, a bardzo mi w tym pomogły rozmowy z rodzicami, z wujkami, z ciotkami, po prostu z moją rodziną, która cała stamtąd pochodzi, że nasze groby rodzinne, takie i kilka pokoleń wstecz, zostały tam właśnie koło Drohobycza. No i to się tak, tak naprawdę zaczęło. A później już tutaj w Częstochowie, jak yy, udało mi się <clears throat> znaleźć swoje miejsce, bo myślę, że to jest moje miejsce w Towarzystwie Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, no to zacząłem orać ten temat tak bardzo, bardzo głęboko i uważam, że, że to jest ważny kawałek mojego życia, może nawet najważniejszy.
I zaorał pan, jest pan prezesem w tej chwili Zarządu Głównego.
No, zaorałem i jestem prezesem.
Yy, wiem, że pani Danuta Skalska w Radio Katowice prowadzi takie specjalne audycje. Chyba to jest w niedzielę, w sobotę rano? W niedzielę chyba.
To jest w niedzielę rano o ósmej dziesięć.
W niedzielę o ósmej, tak.
Polecam ten program.
Właśnie, słucha pan codziennie tych...
To znaczy w każdą niedzielę nie słucham, ale słucham bardzo często. Znam osobiście panią Danusię Skalską, jesteśmy po imieniu.
Lwowska fala, tak? Tak to.
Lwowska Fala, ósma dziesięć na...
I ta lwowska fala jak gdyby przeniosła się do Polski na Kresy Zachodnie całkowicie, bo dlaczego tu w Częstochowie tak mocno rozwinięty są te Kresy Wschodnie Lwowa, bo Wrocław silny ośrodek, Częstochowa, nie wiem jakie jeszcze miasta.
Panie redaktorze, ja myślę, że Częstochowa miała tutaj takie, takie szczęście do moich kolegów, których już nie ma niestety na tym świecie, do pierwszych działaczy, założycieli, niektórzy jeszcze istnieją, jeszcze żyją, Bogu dzięki, którzy zorganizowali to środowisko niewielkie, kresowe w Częstochowie w jakąś organizację. Jakaś organizacja to było właśnie to Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich.
Pan Banaszkiewicz tam był, taki człowiek?
Tam był pan Hrechorow Mieczysław, którego pozdrawiam, mhm.
Chrochorow, tak, Mieczysław.
Na pewno będzie nas oglądał. Tam był, był pan Zbigniew Fliszczak. To są ci panowie, którzy, którzy jeszcze żyją. Pan był Habdan Gapczyński, też jeszcze żyje, taki stary, zasłużony dla nas kresowian. Ale tam był też Wacław Baczyński, już, już świętej pamięci, już nieżyjący, wieloletni prezes.
Mm, Baczyński, Baczyński, tak.
Bardzo dużo Zrobił może najwięcej dla naszej organizacji.
No, był radnym, to miał większe może możliwości.
Tam był, no ja nie będę radny, bo to nie ten, jakoś wolę hodowców gołębi albo zbierać znaczki. Mhm. Radny nie będę, nie lubię polityki po prostu. Natomiast był tam jeszcze taki człowiek jak pan doktor Fabrowski, Radomski, no tego typu ludzie. To są ludzie, którzy są w niebie w tej chwili, mam nadzieję, że w niebie. Natomiast oni stworzyli podwaliny. Dlaczego Częstochowa jest widoczna? Bo jest widoczna. Te efekty, panie redaktorze, ostatniego walnego zebrania w, we Wrocławiu są tego takim ewidentnym dowodem. Towarzystwo Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich, za długa nazwa, może ją zmienimy, to nie tylko ode mnie zależy.
No, obiecał mi pan to dwa lata temu, pamiętam.
Ja bym chciał, żeby to było troszeczkę zmienione, tak. Będę nad tym pracował. Natomiast ta organizacja to jest pięćdziesiąt osiem oddziałów w całej Polsce. Polska Południowa, Śląsk tutaj, Dolny Śląsk i Zachodnia Polska. Tam, gdzie się osiedlili ci wypędzeni z Kresów, to jest w tej chwili takich czynnych, opłacających składki około dwóch tysięcy ludzi, ale to liczbę trzeba wiele razy pomnożyć, dlatego że są sympatycy, którzy nie należą formalnie. I jeżeli na tym ostatnim zebraniu, gdzie było stu delegatów, około stu, wybrano do władz naczelnych trzy osoby z Częstochowy, w tym moją skromną osobę na, ten, na tą najwyższą funkcję, to ja nie mam najmniejszych wątpliwości, że tu nie zadziałały jakieś względy osobiste, tylko dorobek naszego środowiska częstochowskiego.
No i te wasze pomysły przede wszystkim, panie prezesie, chociażby ten bieg Orląt Lwowskich, to jest częstochowski, to jest pana pomysł, tak?
Zatem to jest, no, to jest mój pomysł, no muszę to, jeżeli pan tak powiedział, to ja potwierdzam, bo to rzeczywiście jest mój pomysł, ale jest, dokładnie, ale jest to pomysł z Częstochowy.
No staram się nie kłamać.
Ja wszędzie, gdzie jestem, podkreślam, że to jest częstochowski patent, tego nikt nie ma prawa podrobić, bo będą, narażą się na bardzo niefajne takie towarzyskie komplikacje. I ten bieg Orląt to jest niesamowite przesłanie. To jest, biegnie tylko dziewięcioletnie dziecko, bo jego
Dokładnie. Czyli ten najmłodszy obrońca Lwowa.
Janek Kukawski nazywał się ten jegomość, miał dziewięć lat, zginął. A takich jak on i starszych do wieku takich kilkunastu lat, ze studentami łącznie, było tysiąc czterysta dwadzieścia jeden. Czyli panie redaktor, te dwie liczby, dziewięć lat, bo najmłodszy, który tam został sto kilka lat temu, i tysiąc czterysta dwadzieścia jeden, bo w sumie tylu młodych zginęło.
Mhm.
No więc zapraszamy do biegu tylko dziewięcioletnie dzieci.
I tylko tysiąc czterysta tych parę osób?
Biegną na takim dystansie.
A jak będzie więcej, to co pan zrobi? Trzy tysiące w Polsce nie będzie?
Nie będzie więcej, nie, więcej nie będzie, bo zginęło, mówimy o historii, tylu zginęło.
No tak, no zginęło, ale mówimy teraz o tych startujących, tak?
A to jest zupełnie inna sprawa.
Pan... Aha, czyli myślałem, że pan stara się utrzymać to jak gdyby, że dziewięciolatkowie i tysiąc czterysta tam kilkoro dzieci.
Nie, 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 panie redaktorze. Nie, nie, tysiąc czterysta metrów bieżących trzeba przebiec.
Czyli chodzi o metr tutaj, metr.
Chodzi o metry, panie redaktorze.
Mhm.
Natomiast startuje <clears throat> Jak mówił świętej pamięci prymas Wyszyński, wielkie mnóstwo ludzi. To jest jego <laughs> określenie.
Dobrze.
W tym roku biegło trzy tysiące czterysta dzieci. W Częstochowie dwa tysiące. dwa tysiące, słownie podkreślam to, mam na to dokumenty, dowody. Wszystkie częstochowskie szkoły wystawiły swoje...
No i pan chodzi po tych szkołach, męczy te dzieci, bierzcie udział, biegajcie, nie zapominajcie.
Nie, pan nie chodził po tych szkołach. <clears throat> Pan nie chodził.
Jak to wygląda?
Panie redaktorze, Kresy w Częstochowie to nie tylko Adam Kiwacki, to jest wielka liczba ludzi zaangażowanych po uszy w tej, w tej robocie, głównie środowisko nauczycielskie.
Zachęcanie.
To chcę bardzo wyraźnie podkreślić. Dzięki takim dwa nazwiska to muszą paść, dzięki, trzy. Dzięki takim <clears throat> nazwiskom jak Ryszard Stefaniak, zastępca prezydenta, jak Rafał Piotrowski, naczelnik Wydziału Edukacji, Magdalena Krzemińska, dyrektor szkoły numer czternaście, gdzie jest to gniazdo organizacyjne naszej. Tak wybraliśmy trzy lata temu i tak będzie na zawsze, że czternastka z Magdaleną będą tym takim motorem tego biegu, od, od czarnej roboty. Szkoły biegły u siebie, na swoich boiskach szkolnych. Dwa tysiące dzieci ze szkoły. Natomiast ze Śląska, takie miasta jak Gliwice, Zabrze, Katowice, Tychy i z Dolnego Śląska, z tego mojego Dolnego Śląska, Głogów, no tam, Boże, Bolesławiec, no szereg innych miast, tysiąc czterysta. W sumie trzy tysiące czterysta dzieci brało udział w tym biegu. Każdy biegnący otrzymał medal, taki certyfikat.
Bardzo ładny, bardzo ładny, plastikowy, taki przezroczysty.
Tak myślę.
Ale teraz sobie wyobrażam, jak jest pan prezesem zarządu głównego, to teraz pobiegnie trzydzieści tysięcy pewnie.
No ja myślę, że trzydzieści cztery albo czterdzieści osiem, po prostu po, po, pobiegnie bardzo dużo ludzi, bo będzie to bieg, już mamy takie jak gdyby decyzje tam w zarządzie głównym, że będzie to bieg ogólnopolski, w czerwcu w przyszłym roku on się odbędzie, z takimi, jak najbardziej.
No właśnie. W Częstochowie?
Częstochowa dalej pozosta- pozostaje matecznikiem tego biegu. Tu się wszystko zaczyna.
Czyli nie tylko stolica duchowa, ale stolica Kresów Wschodnich Częstochowa, tak?
No tak nie mogę powiedzieć, że stolica Kresów Wschodnich.
Żeby się nie, nie obrazili, tak?
Wolałbym, żeby tą stolicą został Lwów w dalszym ciągu, mm. mimo wszystko. Na, tak, natomiast ten bieg odbędzie się w całej Polsce.
No jeszcze musimy poczekać trochę może.
Poprosimy najwyższych y, dostojników y, państwowych o patronat nad tym biegiem. Spróbujemy im zajrzeć do kieszeni, bo to niestety wiąże się z jakimiś materialnymi sprawami, ale jestem przekonany, że ten bieg się uda. W takim, w takim sektorze. To jest, ale to jest tylko jeden argument, który moim zdaniem przemówił, przekonał na ostatnim walnym zgromadzeniu delegatów, żeby postawić na Częstochowę. Drugi, drugi to jest właśnie to muzeum.
Muzeum to drugie? Przepiękne to muzeum macie. Naprawdę wchodzi się trochę w inny świat. Żeby nie te lampy nowoczesne, to bym miał wrażenie, jakby tak przyciemnić trochę to, że jestem gdzieś we Lwowie.
Panie redaktorze, panie redaktorze, nie ma takiego muzeum w Częstochowie. To mówię z pełną odpowiedzialnością. Są dwie próby podejmowane przez najwyższe władze państwowe. Jedna w Lublinie, tam się coś już zaczyna dziać. <clears throat> Druga w Brzegu, tutaj koło Wrocławia. Kibicuję tym pomysłom, bo to będą takie wielkie instytucje, jeżeli to dojdzie do skutku, ale to jest kilka może kilkanaście lat roboty. Mhm. Natomiast my mamy <clears throat> gotowe muzeum. I chciałbym pana poinformować, że to muzeum jest otwarte nie tylko dla częstochowian, którzy przychodzą. Około tysiąca ludzi przewinęło się już w ciągu tego pół roku. Podczas pandemii, podkreślam to, co jest wokół nas. Ale miałem już przyjemność gościć tam osiem szkół spoza Częstochowy, z okolic Lublina, Zielonej Góry. Jesteśmy na liście obiektów polecanych do odwiedzin przez szkoły, lista Ministerstwa Edukacji. I to jakoś tam punktuje finansowo dla szkół, nie mam pojęcia, to, to nie moja bajka, natomiast szkoły przychodzą. Ta
I oglądają takie pamiątki, jak pan tu z sobą teraz przyniósł, tak?
Oglądają na przykład takie pamiątki.
Ta kolorowa, przepiękna szarfa. Cóż to takiego jest?
To tak, panie redaktorze, to jest takie, taka szarfa z biegu kolarskiego, z wyścigu kolarskiego, mm-hmm. który się odbył w tysiąc dziewięćset trzydziestym roku w Lwowie.
Proszę bardzo.
To właśnie chcę o tym dwa słowa <laughs> panu powiedzieć, bo to ma związek z tymi wyborami sprzed tygodnia. Podszedł do mnie <clears throat> taki starszy pan z Wrocławia i mówił: panie Adamie, za tą robotę kresową ja dla pana, dla muzeum pewne pamiątki. Ja pokażę panu, <clears throat> co to jest. Jest takie zdjęcie. To jest fotografia, która przedstawia zarząd Związku Obrońców Lwowa w roku dwudziestym dziewiątym i trzydziestym. Autentyczne, oryginalne zdjęcie, które będzie naszym, w naszym muzeum pokazane. Kolejnym takim artefaktem, ja to tak nazywam, to są absolwenci kursu szkoły mechaników lotniczych.
Jak, jaka piękna oprawa tych zdjęć, jak one są zrobione.
Też z tamtych lat. Kolejne to, jest, to są abiturienci gimnazjum we Lwowie.
Mhm.
Też z tamtych lat. I wreszcie rok abiturienci Państwowej Szkoły Nauczycielskiej, rok dwadzieścia osiem trzydzieści trzy. I teraz, panie redaktorze, dlaczego to jest takie ważne? Bo na podstawie tych dokumentów, tych artefaktów, tych, powiedzmy sobie, fotek, my uruchomimy konkretną robotę dla młodych częstochowian, dla uczniów. Po prostu jak przychodzą do mnie na lekcję, to jakaś klasa, to już powinny być szkoły ponadpodstawowe, no to dostaną taką propozycję. No słuchaj, poszukaj tych jegomości. Ich już dawno nie ma, oni są w niebie, ci panowie tutaj. Oni, oni byli, sto lat temu byli starszymi panami już, jak mówi ta fotka. Ale można dotrzeć do nich i na przykład zbudować jakąś taką narrację o tym, co się działo sto lat temu, widziane oczyma aktualnego,
Czyli pan już patrzy na fotografię i widzi edukację, już widzi kolejne pomysły.
bo to na tym polega. Mhm. Panie redaktorze, ten bieg Orląt, ja mam taki filmik, możemy to kiedyś pokazać. Trwa dwie minuty. Zrobiła to szkoła numer dwadzieścia siedem, tutaj w Częstochowie. Tak. Po biegu na tysiąc czterysta dwadzieścia jeden metrów ten bajtel dziewięcioletni z Częstochowy, za, spocony, zmęczony, bo przebiegł prawie półtora kilometra, mówi do mikrofonu, że on jest bardzo szczęśliwy, że dostał pierwszy w życiu medal. Może już nigdy nie dostanie tego medalu, ale dostał i on będzie zawsze pamiętał, że ten medal się kojarzy z Lwowem, z tym moim ukochanym Lwowem.
Tak wyglądały te, te wybory. Między innymi to zadziałało, że właśnie Częstochowa jest w tej chwili tam naprawdę moim zdaniem dosyć mocno usytuowana, a to może się odbić tylko korzystniej dla całego środowiska, dla Częstochowy. Po pierwsze, pokazujemy wzorce. Nam się to udało zrobić w Częstochowie. Nie dzięki Adamowi Kiwackiemu, dzięki wielu, wielu ludziom, którzy zgromadzili wcześniej zbiory, dzięki szkołom, co już raz powiedziałem, dzięki przyjaciołom, którzy nie są, nie są z nami związani.
Mhm, dokładnie.
Zapraszam wszystkich do nas, bo jest okazja zrobić w Częstochowie wielki obiekt, znaczy wielki, ważny obiekt, który będzie służył naszej kulturze.
Rodzina nie wyzywa, że teraz pan w Częstochowie to nie będzie nocował, tylko Warszawa, nie wiem, Wrocław, Gdańsk, Szczecin.
Nie, no ja mam bardzo wygodne łóżko, panie redaktorze, śpię twarzą do ściany, a, na, a ścianę mam na ładny kolor pomalowany i to będzie moje miejsce na zawsze już. Tutaj.
Tak sobie myślę, że Lwów to także dobry humor, prawda? Bo we Lwowie...
No mam nadzieję, że panu udowodniłem to w jakiś sposób. Przecież to...
No na pewno, ale to ja panu chcę przytoczyć tam słynny Lwowiak, który nie urodził się we Lwowie, tylko w Krakowie, Stefan Banach.
<laughs>
Pan na pewno wie, kto to jest, słynny polski matematyk, który biedny matury gdzieś tam nie mógł skończyć, tak?
Tak, tak.
Czy w ogóle nie chciał podchodzić, a, a był o wiele mądrzejszy od jednego profesora. Nie wiem, czy słyszał pan taką anegdotę, że on bardzo nie lubił egzaminów. No i rektor go spotkał na uczelni, chyba na Uniwersytecie Jana Kazimierza, mówi, wiesz co Stefan, pójdź tam do tego pokoju numer siedem czy osiem, bo tam jacyś goście mają problem z matematyką. Coś, ty byś im wyjaśnił dobrze. No i ten Banach poszedł, nie wiedząc, że właśnie zdawał egzamin doktorski. I na tym polegał ten dowcip. Nie uśmiechnął się pan nawet.
No bo ja coś innego chcę panu powiedzieć. Banach to był mądry człowiek, nie tylko, że on no, z matematyki był gość, ale on chodził do, do knajpy po prostu. Tam trzeba chodzić. Od czasu do czasu tam warto zaglądać.
I do tej pory serwe, serwetki jeszcze mają, którą zdaje się zapisywał, tam równania matematyczne na stolikach.
No zapisywał i to jest, to jest wydane w tak zwanej księdze szkockiej.
Mhm.
Mamy kopię tej księgi szkockiej w muzeum, a dlatego szkocka, że ta restauracja, ta knajpa, mówiąc brzydko, przepraszam za to słowo, nazywała się Szkocka przy ulicy Akademickiej we Lwowie, która istnieje do dzisiaj.
Mhm, mhm. Rozumiem. To na zakończenie muszę pana zapytać, bo już przekroczyliśmy czas, czy tego typu inicjatywy y, mogą tylko i wyłącznie polepszyć stosunki polsko-ukraińskie, które no, nie były najlepsze. Pan wie, co tam działo się na Wołyniu.
Nie mam najmniejszych wątpliwości, że one się przyczyniają w sposób ewidentny do polepszenia tych, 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 tych relacji. I proszę pana jeszcze o minutę, bo muszę to powiedzieć.
Koniecznie.
Kilka tygodni temu szkoła numer trzydzieści jeden w Częstochowie, tu niedaleko od, tak, zaprosiła mnie, a dokładnie zaprosił mnie pan naczelnik Piotrowski, na taką uroczystość, trzystulecie bitwy pod Chocimiem.
Przy P C K. Mhm.
To była bitwa z Turkami. Polacy walczyli ramię w ramię z Ukraińcami. Sahajdaczny był dowódcą wojsk ukraińskich.
Mhm.
I y, młodzież przygotowała niesamowitą inscenizację, taką, taką akademię, jak to się dawniej mówiło. I później jak mnie poproszono o głos, to ja pozwoliłem sobie powiedzieć coś takiego i z tych słów nie powiem, że jestem dumny, bo ja nie mogę o moich słowach mówić, że jestem z tego dumny, bo wyszedłem na bufona, a staram się takim nie być. Natomiast te słowa chyba są adekwatne. Powiedziałem tak, i to dzisiaj głośno mówię, adresując to do pań nauczycielek z tej szkoły, bo to one to zorganizowały, że te dzieci zrobiły dla stosunków polsko-ukraińskich dużo więcej takim programem niż Sejm, Senat i te wszystkie inne nas prowadzące podobno ku lepszemu instytucje centralne. Po prostu ta praca od podstaw, właśnie muzea, te wspólne zawody sportowe, te wycieczki, te wyprawy na groby, o tym nie rozmawialiśmy teraz, ale częstochowskie szkoły robią niesamowitą robotę na wschodzie, pielęgnując groby, wożąc dary, zawiązując jakieś formy współpracy. Tego jest naprawdę dużo w Częstochowie i jestem przekonany, że to zadecydowało o tym, że Częstochowa w zarządzie głównym ma teraz coś do powiedzenia. To się odbije tylko w korzystnie dla naszego miasta.
A ja jestem, a ja jestem przekonany, że jeszcze nieraz będziemy rozmawiać właśnie chociażby o tej pomocy dla Ukrainy od Polaków ze strony Polski. Bardzo dziękuję za rozmowę. Pan Adam Kiwacki, prezes Zarządu Głównego Towarzystwa Miłośników Lwowa i Kresów Południowo-Wschodnich.
Dziękuję, panie redaktorze. Pozdrawiam państwa.
Był gościem sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.